Ostatnio na Drop SMP podziało się dużo rzeczy, zaczynając od oszukania i kolejnej zemsty na graczu, kończąc na nowych sojuszach. Ale zanim do tego przejdziemy, to zasubujcie kanał, ponieważ na 10 tysięcy losuję jednego mojego widza i kupuję mu Minecrafta Premium. Przez kilka ostatnich dni nie wchodziłem na Drop SMP, więc po zalogowaniu się na serwer mocno się zdziwiłem. Zauważyłem, że bariera zmniejszyła się tak bardzo, że dotarła do mojej bazy. Po późniejszych obliczeniach odkryłem, że border zmniejsza się o 100 kratek każdego dnia. Musiałem zatem opuścić moją starą bazę i przenieść się bliżej spawna. Lecz dalej istniał jeden zasadniczy problem. Miałem tylko jednego sojusznika, przez co nie mogłem się czuć zbyt bezpiecznie na serwerze. Postanowiłem wtedy, że napiszę do Sawarsa, czyli mojego jedynego sojusznika, czy mógłbym dołączyć do jego ekipy, która składała się z niego oraz Assassinka.
Domsky, czyli chcesz dołączyć do nas, tak? Do naszego sojuszu. Jaki jest tego powód, stary?
Bo masz stary 100 kasów. Jest taki powód, że generalnie nie mam teamu, Pikachu mnie zdradził, no i muszę się z kimś trzymać, nie? Więc...
Pikachu cię zdradził?
No, Pikachu, czereśniak.
Pikachu to jest mój sojusznik, nie? No.
Ej, stary, jaki zwrot akcji, nie? Masz poty, wszystko? <laughs> Nie no, stary, żartowałem.
<laughs> Ej, stary, może bym mu jakiegoś testa zrobić.
Myślę, że bardzo dobry pomysł, nie?
Czy jesteś godzien być w naszym sojuszu, stary? Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
To zapraszam.
Żeby dostać się do ekipy Sawarsa i Assassinka, musiałem przejść test składający się z paru wyzwań sprawnościowych. Pierwszym wyzwaniem było walnięcie wiadra z maksymalnej kratki aż do bedrocka.
Odliczamy ci, stary.
A! Fantom mnie popchnął, sorry, że się <laughs> lecę, stary.
<laughs> Okej, dobra, masz ciężej.
Nie zrobi teraz.
No,
Oj, oj, oj. Damy ci jeszcze jedną próbę, stary, ne? Myślisz, że on da radę?
Nie, co ty?
zamknij dupę.
3, 2, 1, lecisz, stary. Oho, leci, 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 leci!
Leci! Oj.
O!
O, zrobił!
Let's go, stary. Następnym moim wyzwaniem był parkour, z którym poradziłem sobie o dziwo bardzo dobrze.
Tutaj masz parkour, tam masz koniec, to drewniane. No to lecisz, stary, ne? Będę ci kibicował.
Ja jestem kotem w tym parkourze.
Uwaga, fantom!
To się nie liczy, to się nie liczy oczywiście, bo to była jakaś strony trzeciej. Dobra.
Dawaj, wąski, lecisz!
Dobra.
Dobrze!
Jest, stary!
Dobrze!
Dobra.
No, dobra, robisz.
Jest!
Dobrze, uda ci się.
O!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Jest, stary, dobra.
Brawo! Brawo, stary!
Ale jestem dobry za pierwszym razem. O co chodzi w ogóle? Nie! To jest ta próba. O kolejne wyzwanie, z którym miałem się zaraz zmierzyć, to pokonanie rajdu pillagerów w żelaznym secie.
Rajd się, stary, rozpoczyna, także życzę ci powodzenia. Ja sobie idę tutaj na domek.
Pa, stary. Tutaj, triki, triki, duszenie wodą, nie? O, o, kurde, siemano, tutaj, pyk, pyk, wow, prawie zwaliłem szklankę z kubka.
<laughs> Słyszałem, stary, tą filiżankę tam lecącą z biurka. <laughs>
Ale co ty gadasz?
O kurde.
Bij go, stary.
No chłopie, jak uciekniesz tego rajdu, no to co to jest za rajd?
Musisz...
O stary, czekaj, bo jest lipa.
Dobrze, dobrze.
Widzisz tak?
O kurde, o kurde.
To się da.
<laughs> O!
Oj, oj, oj!
Ty byka nie umiesz porobić.
A, no co ty mnie podpalasz?
<laughs>
Co za debil. Patrz,
O kurde.
Dobrze.
widzisz, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
O, oj, oj, oj! Oj, oj, oj!
Dobrze ci idzie.
Jest!
Oho!
Gratulacje za próbę, stary, daleko zaszedłeś.
Dzięki, stary, ja myślę, że to jest wystarczająco i tak, to jest tyle cierpienia, tyle wszystkiego, ja myślę, że to naprawdę jest dobry wynik.
Co za chłop.
Mimo tego, że zginąłem, każdy stwierdził, że i tak daleko udało mi się zajść, więc to wyzwanie również zostało mi uznane za zaliczone.
Domsky, na liście następne twoje wyzwanie to jest znalezienie diaksów w 3 minuty. Także twoje wyzwanie zaczyna się za 3, 2, 1. Lecisz.
Na luzie myślę, 3 minutki. O kurde, gdzie ja poleciałem? Dobra, tu gdzieś może
No,
No już
zostanę.
nie żeby...
schody się już zaczynają.
Dobra, czekaj, bo to jest jakaś tragedia. Dobra, wracam tu i się wkopuję po prostu. Dobra, jakaś woda, jakiś tunel, przechodzę, w dół wchodzę dalej.
Stary, zostało ci 58 sekund, nie?
O kurde.
A ja sobie szukam po prostu w cave'ie tak o i zobaczymy, czy tu będą.
Jestem w cave'ie, dobra, ile mam czasu?
38 sekund, zostało ci 28 sekund i ja tutaj na ten moment nie widzę żadnych diamentów.
Kurde.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, stary.
Nie. Sraka.
Niestety tego wyzwania nie udało mi się pokonać. Zacząłem się wtedy obawiać, czy aby na pewno z taką łatwością dołączę do nowego sojuszu. Od razu po tym wyzwaniu przeszliśmy do już przedostatniego testu, jakim było strzelanie do celu z łuku.
Stary, tutaj jest dla ciebie itemy są.
Niesamowicie, wow.
Masz 17 prób na 8, stary, lamp. Masz je wszystkie zapalić.
Linijka do monitora i pa.
O, trafił!
O stary, o. No i siemano.
O, brawo!
Ty, bo lampy gasną.
Ile masz strzał?
O kurde.
O! Domsky, można powiedzieć, że zaliczyłeś ten egzamin na piątkę, na szóstkę ci zabrakło, stary, tego jednego, wiesz, lampiona.
Rozumiem.
Ale teraz myślę, że będzie czekał na ciebie najcięższy test. Sawars, zakładaj klatę.
Finałowym wyzwaniem było przeżycie pół minuty podczas walki z Sawarsem oraz następnie pół minuty podczas walki z Assassinkiem.
30 sekund zaczyna się za 3, 2, 1, start! O, zostało 25 sekund. Domsky dzielnie ucieka. To się może powieść.
O kurde. Ej, mam slownessa jakiegoś.
15 sekund, stary, przetrzymaj to, zrobisz to. Stary, zostało ci 13 sekund. Przeżyj to, przeżyj to, przeżyj to, przeżyj to. Uważaj, uważaj. 8, 7, 6, 5, 4, 2.
Rękawice. Oho! Uwaga!
Z totemem? Ej, 0, udało ci się.
Na sygnał możecie się zacząć bić. 3, 2, 1.
Dobra. Ej, wąski, co ty robisz?
A, od razu z łuku, dobra.
Ale sprytnie.
25 sekund.
Dobra.
Uwaga, co to się dzieje?
Nie no, Domsky.
20 sekund. Dobrze, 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 Domsky, dobrze. Jest refy, jest refy.
Wąski. A, tu jesteś.
Dobra, 8 sekund. 7, 6, 5. O, oho. 2, 1. Dobra, udało się.
O nie, no.
Let's go.
O kurde, było close. Domsky, mamy dla ciebie wiadomość.
Co tam?
Czekaj, bo się zastanawiam. I jest to dobra wiadomość dla ciebie. Przeszedłeś pozytywnie nasz test, także witamy na pokładzie. Przybij grabę.
Cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo, że mogę tutaj wzmocnić ten sojusz, oczywiście. No i co? Podoba mi się to, idziemy na picture zaraz.
Tak jak usłyszeliście, udało mi się dostać do ekipy Sawarsa oraz Assassinka, więc od tej pory mogłem czuć się na serwerze 100 razy bezpieczniej. Po tym wszystkim oddaliłem się blisko mojej bazy i stwierdziłem, że zbuduję tam bagienny dom, żeby mieć miejsce do schronienia się oraz przetrzymywania itemów. Jednak na chwilę przerwałem budowę domu, ponieważ stwierdziłem, że muszę w końcu zacząć zwiększać moje statystyki. Udałem się więc wraz z Yoshim, Wschodem oraz Zufim na spawna, aby dokonać zasadzki na Xertexie. Plan był prosty. Yoshi zagaduje Xertexa pod pretekstem wymiany, a my chowamy się na spawnie w Netherze. Na znak od Yoshiego wychodzimy z Netheru i wszyscy atakujemy Xertexa.
Jak frajery w trzech.
<laughs>
Dobra, chodzimy, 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 chodzimy.
Leci na elytrze, co za śmieć! Znaczy kolega najlepszy.
Nie.
Leć za nim, gdzie on jest?
Mam go, mam go, mam go, mam go, gonię go.
Widzę go, widzę go! Na spawna leci. Znaczy teraz już nie wiem gdzie, bo go zgubiłem. Jak można przed trzema uciekać? Nie rozumiem tego. Jest na górze, leci na górę, leci na górę.
Odjebaliście.
Leci wysoko, na spawnem leci. Ale gówno, on gdzieś poleciał na górze, na...
Ale odjebaliście, panowie.
Ale nowy znowu, ja.
Nie, no ale...
Ja!
Ja pierdzielę, ale żeście naprawdę... Nie, miałem tak dobre itemy, jakbyście mnie zabili, o kurde.
Po nieudanej akcji nie byłem zbyt usatysfakcjonowany, więc wyzwałem Wschoda na walkę 1 vs 1 na gołe pięści.
Go.
Bardzo.
Och.
Ale wutap, ale wutap.
O.
Yoshi, nawet o tym nie myśl, ja wiem, co ty chcesz, Yoshi.
Nie, ja się nie wtrącam.
Odejdź.
No i gówno.
Oj, brawo, brawo.
Brawo.
Gratulacje.
Kilka dni później ukończyłem budowę mojego domu. Następnie Sawars pokazał mi bazę naszego teamu i podarował trochę totemów oraz potek, ale nie dał mi ich bez powodu. Za moment miałem oszukać Binxa, czyli mojego byłego sojusznika, który był ze mną w teamie razem z Pikczem. Stwierdziłem, że idealną okazją, żeby go wyeliminować, będzie oszustwo. Oszustwo to miało polegać na tym, że umawiamy się na wymianę, ja daję mu jakieś wartościowe itemy w zamian za dropa. Lecz podczas wymiany miałem zaatakować oraz pokonać Binxa, nie dając mu obiecanych przeze mnie itemów.
I teraz tak, na początku ile masz totemów?
Jeden mam totem.
Dobra, to tu sobie weź te trzy. Masz tutaj trochę refów, czekaj. To jest nasza baza, wiem, mała.
O kurde.
Ogólnie mamy tu wszystkie te potki, zobacz sobie, jakie mamy.
No.
Weź sobie 3 na Strange'a i 3 na Resistance.
Po dostaniu wszystkich potrzebnych mi itemów do walki udałem się na rozmowę z Binxem.
Potrzebuję stary kontentu do odcinka i potrzebuję dropa.
Nie mów, że chcesz mojego dropa.
Chcę twojego dropa. Chyba że nie masz dropa. Znaczy no jak chcesz, znaczy no nie muszę cię, jakby nie musi to być akurat wymiana za dropa.
Nie jestem już zbyt silnym, chłopie, graczem, żeby dać ci się zabić.
Jakąkolwiek wymianę.
Co byś mi dał na przykład?
Mogę ci stary wszystko dać. W sensie ja mam dużo rzeczy akurat.
Lubisz netherite'u dużo mieć?
Lubię mieć dużo netherite'u.
Co byś mi dał za 16 Ancient Debrisów?
Końcowo ugadaliśmy się na wymianę, gdzie Binx daje mi 16 Ancient Debrisów, a ja Binxowi w teorii parę enchantowanych książek.
Dobra stary, ja wyciągam sobie shulkera. My mówiliśmy, że co? Protection.
Dwa mendingi, jeden Feather Falling 4, jeden Looting 3, jedno Aqua Affinity.
No. No to aqua to ci potem dorzucę, bo nie mam teraz akurat.
I teraz tak, rzucam 16 Ancient Debrisów do twojego EQ.
Dobra, stary. Sorry, stary!
Co ty robisz? A, to.
Nie, nie uciekaj, stary, chodź tu, nie uciekaj.
Ja wiedziałem, chłopie, Daktyl to zapowiadał od już jakiegoś czasu i się sprawdziło, stary. Kurde, chłopco ma pewnie strengthy.
Nie mam, nie mam. Możesz nie uciekać mi na przykład? Byłoby miło.
O kurde!
Co zrobiłeś?
Spadłem gdzieś, padł mi totem. Gnoju.
Siemanko, co tam?
No, super, stary.
Dobra, już jestem.
Aha, jesteście razem, tak?
Nie.
O.
Totem padł, totem padł.
Wszystko jest pod kontrolą.
Bing, co się dzieje?
Bije mnie Domsky.
Serio?
Tak.
Nie no, Domsky.
O stary!
Sorry, tylko tą klawiaturę.
Nie no.
Chodź tu! Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu.
Gdzie wy jesteście? Czekaj, aż sobie popatrzę.
Sawars, możesz mi pomóc? Tyle wam razy pomogłem. Chodź mi się żarci, no. Super, nie mam już czasu. No, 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 kurde. Spalę się. Kurde, no.
Jak totem, stary. Błagam, chodź tu, stary!
<laughs> Jakie emocje!
O nie! Stary, bo to jest lipa, nie?
A ten sobie leci.
Tak się zachowujesz? Tak się zachowujesz właśnie? Tak się zachowujesz?
Nie?
Tak?
Nie?
To zajebiście, stary. I co? Kolejny strengthik, co? Zajebiście, stary.
No.
O kurde.
Chodź tu!
O kurde.
Z czemu?
Jest! Nie! Tak! Nie! Jest!
No i przegrałem.
Nie, nie.
Ile ty masz totemu, stary?
Trochę mam.
Nie. No to już przegrałem. Jesteś tą stary.
Sorry, stary.
Cały set straciłem.
Nie, ja ci item oddaję, spokojnie, aż taki nie jestem.
Nie no.
Po wygranej walce z Binksem udałem się do naszej bazy, by otworzyć dropa, który z niego wypadł.
Dawaj, otwieraj.
3, 4.
O, co chcesz?
Dobra, co?
Znaczy, co chcesz za to? Mogę dać ci coś.
Ja nic nie chcę właśnie, stary, taki jest problem, że ja chcę procenty sobie zdobywać.
A, no też chcę, bo mi, nie wiem czy wiesz, ale...
No to stary, se zabij Binksa. Teraz schowam sobie to do shulkera. Aha, dawaj to. Dawaj to!
Użyłem już tego!
No nie, no stary, nie troluj mnie, dawaj to. Ogarnij się, dawaj mi to!
Masz.
Bo zacznę być agresywny.
<laughs> Masz.
Dzięki bardzo. Użyłem! W ten oto sposób w końcu znalazłem sojuszników na serwerze oraz częściowo zemściłem się za mojego bana.